Zamknij oczy. Oddychaj swobodnie, swoim rytmem, spokojnie. I wyobraź sobie, że świat wokół ciebie pełen jest cudów. Wszyscy są szczęśliwi i pełni radości. Ty jesteś cudem i wszyscy są cudami. Wszyscy są dla siebie mili i życzliwi. Każda istota w tym świecie jest szczęśliwa, radosna i spełniona. Każda istota w tym świecie jest zdrowa. Każda istota w tym świecie jest wystarczająco dobra. Wie, co dla niej dobre, ma wiele energii i sił, by to praktykować. Ma w sobie mądrość, miłość i niesamowity spokój. I ty też jesteś jedną z tych istot. Poczuj to, jak przepełnia cię radość i spokój. Jak wspaniale jest w tym świecie. Jak ci jest? Jak się z tym czujesz? Hmm, pozostań tak jeszcze chwilę w tym wyobrażeniu, a później wróć do chwili obecnej i miej świadomość, że to, co przed chwilą pojawiło się w twoim umyśle, jest prawdziwe.